Kordiał morelowy. Składniki: 100 g suszonych moreli bez pestek, ćwierć szklanki przegotowanej wody, po pół łyżeczki mielonego imbiru i miodu, po ćwierć łyżeczki mielonego cynamonu i ziela angielskiego, po ćwierć łyżeczki od kawy mielonych goździków i tartej gałki muszkatołowej, szklanka piwa imbirowego, łyżeczka od kawy soku z cytryny. Umyte morele wkładamy do rondelka. Dodajemy korzenie, zalewamy gorącą wodą, doprowadzamy do wrzenia, a później gotujemy na niewielkim ogniu około 20 minut. Zdejmujemy z ognia, studzimy, miksujemy z miodem i piwem, lekko podgrzewamy i doprawiamy do smaku sokiem z cytryny.